Oddaję.
<laughs> A może tutaj? O, w tym nie byliśmy.
Cześć widzowie, trzeci odcinek z Fortnite już dzisiaj.
O, dobra, tu.
Daily, znaczy free day.
Nie, no tu.
Zalew zastoju. Może teraz ekipa da radę moja. Albo się wyjebie, tak jak ostatnim razem.
No będzie wywalanie specjalnie.
FF.
Bo odbyliśmy poważną rozmowę w przerwie po rozpadzie ekipy.
Może ja idę łowić. O, łowienie.
Może się nie rozpadniemy.
O.
Dawaj automat. Ja pierdolę pistolet. Ale upo.
Ale dobra gierka, że można się zwalić z góry na dół.
Zwalić? Zawsze można się zwalić.
No, Oliver nie umie.
<laughs>
Oliwier, oczywiście cię nie pozdrawiamy.
Ale to o co chodziło, bo ja nie wiem, o co chodzi.
No, od spelu.
Nie, ale Oliver z takim PF-em.
Abyś zdechł, kurwa.
Na raka.
Znaczy nie, w GT, że Fortnite.
Co? Nie, w GTA 5.
GTA 5, tak, tak.
A, w GTA PPP.
Fortnite, o.
Żebyś zdechł ze mną 1 na 1, żebyś się nie udało wygrać.
Plus jeden.
O co chodzi, bo mnie nie było.
Ja mam jednego przeciwnika.
Ja nie mam nic.
Ja mam downa.
Ja mam
Jest!
O.
muszrą.
Czemu mi się...
Ty, strzela tu ktoś, halo.
D, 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 D. On ma zero, on ma zero. Leży, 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 leży.
Jakbym go trafił, to by miał zero.
Leży, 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 leży. No czemu się kurwa nie... No co się dzieje?
Nie, strzela.
Ej, jest.
Granaty lecą, biegnie tu.
Biegnie tu. Formacja żółw.
Biegnie tu, obok mnie jest tu.
Ja się leczę.
Ej, bo ja nie mam karabinu.
Strzela mnie.
Trzymaj się.
Łopata.
A ja cię palę.
Zabił mnie.
Jednego powaliłem.
Ja mam dwóch.
Dużo ich tu jest.
Ej, jestem upo.
A ja nie mam karabinu.
Upośledzony jestem.
A gdzie wy jesteście? Idę do was powoli.
Gdzie oni są?
Dawaj, to jest UFO.
Ej, on nie dostał.
Nie, to są jakieś UFO, musisz go zabić.
No, oni są upo jeszcze bardziej niż ja nawet.
O, upo.
No, chociaż nie
Co zabiłeś?
A ja tak upo zagrałem tę akcję.
wiem, czy tak się da.
Superman.
Dobra, nie widzieliście tego, widzowie.
No to ja...
Upo jestem.
Co ty masz za skina, idioto?
No mówiłem, że coś fajnego ubieram.
Zdychaj.
Rozpad ekipy 2.
Dobra, rozpad ekipy.
Ej, respimy do Diego?
Ej, chłop. Ej, typy mam. Ekipę mam jakąś.
Widzę.
To jest ekipa Fortnite.
Ekipę
Ej,
Upo jestem.
Fortnite?
tyły plecy!
Ekipa i to nawet nie Friza. Co jest?
Leży, leży dwóch.
Kto go powalił? Dobry.
Oni byli jacyś upo.
Ej, pomocy!
O kurde, rzuciłem granat źle. Jestem tam ogień
Lega jest UFO.
Jaki debil, zabiłem go solo.
krzyżowy. Szkoda, że nie zostawiłeś youtuberowi.
Lewo był.
Ej, gościu!
To jesteś.
O, upo, tu upo, dawaj go.
Dzięki.
Ale ja jestem tak upo. Ale zostawiłem dla ekipy.
O, dzięki, dzięki. Dobry kapitan.
Jak ja się cieszę, że widziałem tylko jedną osobę w
Dla ekipy zostawiłem.
Dobra, respię Deziego.
tej grze.
Ej, idziesz podnieść? To dobrze. Bo ekipa jest najważniejsza.
Odnoś mnie.
Co to za daszek? Większe, mniejsze daszek.
Większe, mniejsze.
Masz tę apteczkę leży.
Maciej, siadaj, albo się rozjadę. Wow, wow.
Wow! <laughs> Dzięki, amunicja tu jest.
Siema.
Ale drifter.
Dajcie coś, bo ja nic nie mam. Wyskakuję.
Tutaj słyszę jakieś. Ej, oddaj mi tą snajperkę, proszę!
Co się kurwa dzieje?
Ej, oddaj mi... Nie! Oddaj snajperkę.
Ja pod tirem przejeżdżam.
O, pal wrota, ja nie mam nic.
Ja pod tir.
Jeszcze raz snajperkę szybciej.
Ej, telega... O.
Co? Zbugowana gra Fortnite.
Dajcie itemki.
Ej, telega, potrzebuję cię, chodź tu.
Gdzie ty jesteś?
Dawajcie, bierzemy tego Monster Trucka, na pewno odda.
Chodź tu.
No idę.
Dobra, jeszcze nie potrzebuję, dzięki.
Dobra, zestrzelam cię.
No cfelu.
Dacie itki jakieś?
Ej, nie atakujcie się drużynowi.
Właśnie, Maciek.
Nie wykryjcie się. Ej, ej, ej. Ui.
Dajcie itemki, kurwa, nic nie mam.
Macie kewa! Masz itema! Ty obok kewa. Tu masz itema.
I co jest najlata?
Dobra, ej, chodźcie do strefy,
Ej, dawaj tego kewa.
zobaczcie strefę. Upo jesteście.
Z jeden Maciek.
No, jesteście giga upo.
Biegnijcie do strefy. Moi kompani.
Opa.
Ej, czuję to w kościach teraz. Już trzeci raz to czuję.
Kościa.
A jedziemy po barwniki? Dobra.
Ja mam czułość jakoś do ciszy. Zmyłem mi to w pizdu.
BR są na głośnikach, na pewno się uda.
Czułość do pania.
P90!
Dobra, o wiele lepsze.
Pokczan!
Ktoś on nas strzela?
Ta, to ten psychopata.
A.
A, okej.
Co psychopata? Testuję broń.
Testuję broń.
Ja pompy nie mam nawet.
Najlepszy sezon w Fortnite.
W domku jest pompa. Chodź tutaj. Zaznaczyłem ci pompę.
Ale
Ty wiesz, że on jest bardzo daleko.
A, bo ty jesteś troszkę dalej jesteście.
biegnijcie, nie zatrzymujcie się, żeby was...
Dobra, już się zatrzymałem.
Szybki opening.
No, szybki opening potki, pokczam.
Macie kolejną potkę, przyjaciele.
No już idę.
Mogę nam Bambi.
Raptor! Ej, a z Raptora coś leci? Bo ja pierwszy raz walę Raptora na
Mięso.
Kolejny start.
łeb.
Mięso.
Jaki kurwa.
Ty kolega tintujesz?
O, nieźle.
Ty co ty robisz? Czemu stoisz w miejscu od pół godziny?
Kolega.
Kolega, jesteś?
Kolega?
Kolega, jesteś za nami?
Straciliśmy sojusznika w Fortnite.
To mamy tytuł.
I dobrze tak. Tak lepiej.
A, już jestem, a co się stało?
Ej, kameruję ty, widzowie, pomóżcie.
No i po co wracałeś? Teraz tytułu nie można dać.
Ej no.
Właśnie zepsułeś wszystko.
Nie mogę.
Dobra, i tak dajemy taki tytuł.
No.
Ty, nie pies... A, fioletowe. Ej, macie...
I jeszcze gwiazdka, popłakaliśmy się gwiazdka.
Nie. No, dobry plan.
Sadek jeszcze, Sadek.
Ma ktoś dużego keba?
Ja mam 3.
Tak.
Maciek ma dużego, ale co innego.
Albo 2? 2 mam.
A dobra, już znalazłem.
No problem for help.
Ale snajpa mam fioletową, o dzięki.
O, dzięki.
Ja mam niebieską snajpę.
Ty fioletowy, czemu jesteś w tyle?
Bo ja lutuję.
I kolega stoi w miejscu od pół godziny i nic nie robi.
No, +1.
Super.
A z tobą straciliśmy łączność, ale zamknij łeb, bo musi być tytuł, tak. A nie można widzów kłamać.
Brother, czemu ty launchpadem nie poleciałeś?
To jest akurat...
O.
Podoba mi się to pytanie, wiesz?
A gdzie? A, do strefy.
Ale odpowiedzi niestety ci nie udzielę.
Dobrze.
Ej, gdzie jest launchpad?
Uszanuję to.
Zbyt skomplikowane jak dla mnie, tak? Ty to się walą.
Ej, strzelają się.
Ty ludzie są. Tutaj są.
Ej, walą.
Przed nami, przed nami! Lecimy kompanii.
Szare, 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 szare. Leży, leży. Solo był. Bo zginął od razu.
Dobrze, dobra robota. Dobra robota. Launchpad tu jest.
Ty ukradłeś.
Masz, Dezi.
No bo mam 3. A chcesz wypić, czy co?
Już mu dałem, nie przejmuj się. Zachowaj dla siebie.
Ale dobry team.
Ej, ćmę złapałem, ale jaja.
Kto pytał?
Bez kit.
Dobra, go na launchpada, lecimy, kompanii.
Pytanie.
Do strefy.
Ale synchronizacja, jakbym to nagrał, to by było piękne.
Ej,
Fortnite, Fortnite.
Co ty robisz?
ty, a jakoś charge'a się da zrobić.
Los.
Ty, da się.
No. To jest OP, to jest giga OP.
Co się da zrobić?
Snajpa. Ona wali za 1000 w ciało.
Ej!
Czy za 100?
Ej, co jest? A to jest ta obsrana.
Ty, ja mogę skara z gumą zrobić.
Gumu, serio?
No.
Może jednego tego, no.
Robić go? Robię go.
Rób go w pizdu.
I mogę też tą.
I daj mi, bo ja jestem youtuberem.
Pierwszy. I mogę...
Masz.
Już nie mogę.
Jestem youtuberem, najlepsza wymówka.
No, ja muszę <laughs> pokazać widzom, jak działa ta broń.
A, a.
Ej, mam takie jedno pytanie.
Jakie?
Nie.
Słuchamy.
Skąd kolega ma karnet?
Pokupił.
Kupiłem.
Kupił.
A, dupcie boli ten karnet.
Jak kupił, kurwa?
To woli dupka.
Co?
Smutas.
Jak woli.
Ale boli cię dupcia, nie mogę.
Nieźle kupił, Tifi Tifi.
Nie no, kupił.
No co, skąd mam niby ryba?
O, kupił.
On nawet gry nie zagrał i już kupił jakoś.
No tak.
Ja pierdolę.
Pierwszą grę już grałem z karnetem. A.
Lecę se rurą normalnie.
Co za chłop. Czemu to zrobiłeś?
Bardzo dobrze, panie.
Fortnite, Fortnite.
Oczywiście, że dobrze zrobił.
Ej, przeciwnik!
No to zaznacz go.
Drużyna...
Osaczyć, szybko.
Ja lecę.
Niestety nie udało mi się trafić. Osaczamy go.
Co za chłop. Ty Krycha kiedy kupujesz?
Ale oddaję.
Nigdy. A tak naprawdę to nie wiem, za niedługo pewnie.
A ty Maciek? A ty Maciek pewnie już lecisz po Paysafe Carda do sklepu, nie?
Nie, jutro albo pojutrze.
Ty, a ekipę da się kupić PSC-kiem?
Nie.
Nie.
Już trzeba.
130. Leży.
A ile kosztuje?
Ale jest mucha fest.
I z tyłu, z tyłu, z tyłu, z tyłu, z tyłu, z tyłu.
5 dych kosztuje ekipa?
Tak.
47,99.
I masz jeszcze skina za miesiąc.
Muszę się nad tym zastanowić.
Za miesiąc.
A co, Bombar, będziesz kupował ekipę?
Może.
Kolega, chcesz potki?
Ojo.
A co tam?
Dużo. Tak.
Tak.
Ej, mam auto, przyjaciele.
Dobrze.
Nie.
Chodź, ja go ostrzeliwuję.
Pomocy. Pomóżcie mi.
Nie trafiłem, jestem najgorszy.
A bo ty mi dał... Dobra, plecy, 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 plecy.
Pomocy!
Plecy.
Jestem wszędzie.
Drugie plecy też.
To ja idę
Ja mam 8
Ucieczka do
oglądać
HP.
Ej, ma ktoś apteczkę?
odcinek nowy, kurde.
Ja mam apteczkę.
No czemu nie można?
Ja mam, ja mam, ja mam.
Rzucam apteczkę.
Pierdolę.
A ja muszę uciekać.
No tu jest typ. A tu jest w sumie dwóch. Tak dupę mamy.
O, tu.
Jest chuj.
Na plecki mi wszedł.
To się z dwóch stron, nie mogę.
Dobra, żegnam widzowie. Chuj z tą grą.